Sezon na owady błonkoskrzydłe, pszczoły, osy, szerszenie, trzmiele w pełni. Dodatkowo jeszcze w lesie można spotkać żmije albo na spacerze i na grzybobraniu złapać kleszcza. Co zrobić, kiedy to się wydarzy? W momencie, gdy spotkamy na naszej drodze w lesie żmiję i ona nas ukąsi, co jest bardzo mało prawdopodobne, ponieważ ona na szczęście od nas ucieka, w pierwszej kolejności zachowaj spokój. Żmija zygzakowata jest faktycznie jedynym polskim jadowitym wężem, natomiast na szczęście jej jad nie stanowi tak poważnego zagrożenia, jak powszechnie się uważa. Faktycznie może ona być niebezpieczna dla osób starszych, osób bardzo młodych, małych dzieci, czy też osób uczulonych, ale to na szczęście bardzo rzadkie przypadki ukąszeń. Co robić? W pierwszej kolejności zachowaj spokój. Następnie zgłoś się po pomoc medyczną do najbliższego oddziału ratunkowego lub skontaktuj się z numerem alarmowym dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wysysaj jadu i nie zakładaj opaski uciskowej, nie rozkrwawiaj rany i nie rób żadnych gwałtownych ruchów. Nie ma takiej potrzeby. Naprawdę Twoje życie nie będzie zagrożone. Użądlenie przez pszczoły, osy czy też inne owady błonkoskrzydłe jest potwornie nieprzyjemne, ale na szczęście dla zdecydowanej większości naszego społeczeństwa nie jest niebezpieczne. Natomiast faktycznie ten jad zawiera substancje, które mają za zadanie wywołać ból w celu odstraszenia. Ja jestem osobą uczuloną na owady błonkoskrzydłe, dlatego noszę przy sobie zawsze adrenalinę. Adrenalina jest jedynym lekiem, który faktycznie ratuje życie w sytuacji wystąpienia zagrożenia życia i wstrząsu anafilaktycznego. Możesz jej użyć bezpiecznie, jest to proste, łatwe i nie wymaga żadnego specjalnego przeszkolenia. Co istotne, jeżeli już dojdzie do ukąszenia, które będzie stwarzało zagrożenie, które wywoła uogólnioną reakcję, zachowaj spokój, wezwij pomoc. Jeżeli dojdzie do obrzęku w okolicy twarzy i szyi, przyłóż zimny kompres lub użyj kostki lodu. Szczególnie uważaj w sezonie letnim, gdy pijesz napoje z puszek. Naprawdę polecam picie przez słomkę bądź zakrywanie za każdym razem puszki czy innego przedmiotu, z którego pijesz. Tamte owady bardzo szybko i bardzo chętnie idą do cukru. Na to uważajcie. Kleszcze to rzeczywiście nieprzyjemne pajęczaki. Kleszcze to takie drobne potworki, które pojawiają się w lesie. Mówię to zupełnie z przekąsem, ale to dlatego, że faktycznie trzeba też uświadomić sobie, że jest ich dużo. Co zrobić, gdy już na naszym ciele znajdziemy wbitego w skórę kleszcza? W pierwszej kolejności zachowaj spokój. Następnie znajdź pensetę bądź w aptece wcześniej prewencyjnie nabądź specjalne urządzenia do usuwania kleszczy, a następnie przy samej skórze złap pajęczaka i jednym zdecydowanym ruchem usuń go, pociągając go ku górze. W żadnym razie nie wolno stymulować kleszcza do tego, aby się bronił. Wymioty kleszcza mogą wystąpić w momencie, gdy go podrażnimy, posmarujemy tłuszczem, olejem bądź jakimś alkoholem. Nie rób tego w żadnym razie. Usuń go jednym zdecydowanym, płynnym ruchem. Jeżeli po ukąszeniu przez kleszcza zauważysz na swojej skórze duży odczyn bądź pojawiający się w innych miejscach charakterystyczny rumień z jasnym wnętrzem i czerwoną otoczką, koniecznie zgłoś się do lekarza. To może być objaw boreliozy. Na boreliozę niestety nie mamy skutecznej prewencji, ale na kleszczowe zapalenie mózgu już owszem, warto pomyśleć o zaszczepieniu się.